Babiogórski Park Narodowy. W planach Babia. No jak? Dajecie radę? No, teraz nagrywanie włączyłem. Powtórz.
Co?
No jeszcze musisz rozwinąć jeszcze raz, bo dopiero nagrywanie włączyłem. Babia Góra, inaczej Diablak, jest to jeden ze szczytów Korony Gór Polski. Położony jest na wysokości tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów nad poziomem morza. Jesteśmy gdzieś w połowie drogi na Sokolicę. Dopiero. Ale za to jest fajna pogoda. Tutaj nie wieje, u góry podobno trochę wieje. Fajnie ciepło. Kondycja trochę nie ta, bo wszyscy nas mijają. Trzeba będzie popracować nad tym. Ale jest pięknie. Piękne widoki. Ten odcinek jest pierwszym z odcinków, w którym otwieram serię vlogów dotyczących zdobywania kolejnych szczytów Korony Gór Polski. Jest ich w sumie dwadzieścia osiem i wszystkie zamierzam zdobyć. Na Babią Górę wchodzimy od przełęczy Krowiarki czerwonym szlakiem. Czasami jest pod górkę, czasami po prostym. Z górki będzie dopiero w drugą stronę. I oto zza krzaków wyłania się Sokolica.
A te tłumy u góry to to jest w ogóle.
Pierwszy postój na Sokolicy tysiąc trzysta sześćdziesiąt siedem metrów. Sokolica za nami. A teraz idziemy dalej.
Następnie kierujemy się w stronę Kępy, która położona jest na wysokości tysiąc pięćset dwadzieścia jeden metrów nad poziomem morza. Kolejny postój to Gówniak tysiąc sześćset siedemnaście metrów i dalej Babia tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów.
Tak, no bo to dwie, dwie i pół godziny.
Co mówi znaczek? Półtorej godziny?
No, to się pół, dwie i pół godziny idzie w sumie.
Tak wysoko jeszcze nie byłem. Takie sobie skróty wybraliśmy. Przed nami widok na miejscowość Policzne i wyciąg narciarski na Mosorny Groń, tysiąc czterdzieści siedem metrów nad poziomem morza. Po lewej stronie naszego czerwonego szlaku widzimy Słowację. A przed nami już coraz bliżej Babia. No i prawie jesteśmy. Za kamieniem nie ma wiatru, to lepiej się nagrywa, chociaż można było przypiąć mikrofon, ale nie chce mi się. Jest taki duży wiatr. Natomiast zajebista pogoda. Bardzo fajnie widoczki są, nie ma chmur. To dziwne, ale fajnie, że się udało. Idziemy dalej.
Jesteśmy na Babiej. Jest fajnie, fajna pogoda. Od razu dostałem opieprz za brak profesjonalizmu i nie zabranie butli gazowej i kawy. No cóż, zdarza się, nie zawsze człowiek nosi wszystko ze sobą. Ze szczytu schodzimy czerwonym szlakiem w stronę przełęczy Brona, tysiąc czterysta osiem metrów nad poziomem morza. Schodzimy teraz do Markowych. Widoczki z tej strony są super. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Nawet nie wieje teraz do górką. Widoczki są przepiękne. Na dole widać zawoje, wyciąg narciarski, ale nie widzę, żeby ktoś zjeżdżał. Może jeszcze nie pora. Jesteśmy już na przełęczy. Trochę wieje. Zrobiliśmy ponad siedem kilometrów, ponad trzy godziny. Teraz schodzimy na dół. Może jakaś herbatka i, i pędzimy przez las do samochodu. Tak, droga przez las będzie nudna, ale nie ma drzew, może widoczki będą fajne. No, idziemy dalej. Raczki sprawują się bardzo dobrze. Mamy je kilka lat, dają radę. No, zakaz poruszania się poza szlakiem. Tam ci goście wchodzili na czworakach. Się nie ma raków. Ciekawe, czy dałoby się... Nie, nie. Można by na tyłku zjechać.
Spróbujemy zjechać na dupie, ale nie wiem, czy się uda. Jestem przygotowany. Okej. Jedziemy! W rakach się nie da. Haczą. To zły pomysł. Wbiłem sobie kolec w tyłek. Zjazd na tyłku. Taką fajną, wypolerowaną przez inne tyłki kolejną. Jest bardzo fajny. Jedyny minus jest taki, że jeżeli człowiek ma raki na nogach, to hamuje w jednej sekundzie. I można sobie taki kolec z raka wbić w tyłek. Co prawdopodobnie też uczyniłem. A to się okaże przy wieczornych oględzinach. No już prawie jesteśmy w schronisku. Nic dziwnego, że z góry go nie było widać, przecież przysypane całe śniegiem. Aż nie pomyślałem. No to jesteśmy. Ściągamy raczki do środka. Mm. Dobre placki ziemniaczane ze śmietaną.
Zawoja Markowa,
Pojedzeni, idziemy dalej.
w jednym
Tym razem na przełęcz Krowiarki. Jest bardzo ciepło. Nie ma wiatru. Tutaj w lesie piękny śnieg. Nie ma tego w mieście. Fajnie. Przełęcz Krowiarki, godzina trzydzieści. Markowe Szczawiny piętnaście minut, stamtąd wracamy. Żółty szlak zamknięty. Akademicki na Babią. Ale, ale proszę. No, niby zamknięty. Ktoś się zapędzał w tamtą stronę. No i same idziemy dalej szlakiem niebieskim. Jaka tu cisza. Nawet ptaki nie śpiewają.
Powiedziałbym nawet, że jest za cicho. szesnaście godzin później docieramy do parkingu. Nie no, żart. Trochę mniej niż szesnaście. Ale chodzenie przez las jest takie nudne. A tu proszę, pod koniec jeszcze widoczki. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Jeżeli podobał się Wam ten odcinek, proszę zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, co pozwoli mi rozwijać się dalej w przyszłości. A na razie dziękuję bardzo i do zobaczenia. Cześć. Jesteśmy na parkingu.